W uprawianiu szeroko rozumianej publicystyki na tematy przede wszystkim sportowe, ale nie tylko, bo i jakieś popkulturowe, polityczne, każde praktycznie, nie ma łatwiejszego kąska do wyrwania niż krytyka. Krytyka jest bardzo łatwa, krytyka jest efektowna i przede wszystkim i wystarczy tak naprawdę posiadać pewne cechy, y, umiejętności związane z jakimś takim przekonującym budowaniem zdań, wymyślaniem argumentów, które gdyby zostały rozłożone na czynniki pierwsze, możliwe, że nie miałyby jakoś bardzo dużo sensu, ale ważne, żeby były efektowne w pierwszej chwili, nie? To jest najważniejsze. Dużo kanałów, komentarzy tak zwanych na YouTubie, nie tylko związanych ze sportem, opiera się na krytyce. No bo jednak filmik, komentary, w których ktoś stoi przed kamerą i krytykuje kogoś za to, że coś zrobił, coś powiedział, czegoś nie zrobił, czegoś nie powiedział, zesrał się na dywan i podpalił. No ludzie chcą takie coś oglądać, nie? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mm, dziś chciałbym nagrać przeciwieństwo tego filmu. Już ostatnio nagrałem coś w stylu przeciwieństwa, jeszcze przed meczem ze Estonią, kiedy mówiłem, że pomimo tego całego gówna, które się zadziało, pomimo przykrych chwil, wstydliwych wręcz dla kibica reprezentacji, chciałbym bardzo, żebyśmy na te mistrzostwa awansowali i yy, zmieniam nieco swą narrację. Niektórzy powiedzą, że jestem jak chorągiewka może, ale no, yy, może tak. Przechodząc, nie, nie będę tutaj lał wody nie wiadomo jak długo. Dlaczego nagrywam ten film? To, że awansowaliśmy na Euro po bardzo emocjonującym meczu w Cardiff przeciwko Walii, rozstrzygniętym na, naszych, na naszą korzyść w serii rzutów karnych, wiedzą prawie wszyscy. Nie muszę tego dokładnie opisywać, nie muszę chyba dokładnie opisywać tego meczu. Jeśli ktoś chce, może sobie obejrzeć skrót. Dziękuję przy okazji wszystkim tym, którzy wczoraj na żywo ten mecz ze mną śledzili. sześć tysięcy osób mieliśmy na live. To rekord tego kanału. Chyba na żadnym odcinku Goczałkowic nie było tyle osób na żywo, więc bardzo się cieszę. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że na tym kanale jest kilka filmów, w których krytykuję pomysł wybrania Michała Probierza na stanowisko najpierw selekcjonera kadry U dwadzieścia jeden, później selekcjonera kadry pierwszej. I to nie jest tak, że ja mam sobie za złe, że takie filmy nagrałem, że mam do siebie pretensje. No bo tak nie jest. Nagrałem to, co wtedy uważałem. Nawet nie miałem jakichś wielkich pretensji do samego trenera Probierza, tylko no, uważałem ten wybór za niezwykle nierozsądny i nie poparty żadnymi jakimiś logicznymi przesłankami. No i yy, co? No i tego czasu sytuacja mocno się zmieniła. Ja wiem, że nie wszyscy są do końca przekonani, ponieważ po tym wczorajszym meczu yy, można usłyszeć tu i ówdzie, głównie wśród kibiców, piszących, udzielających się gdzieś, nie wiem, czy to na Twitterze, czy w innych miejscach w internecie, że to jednak trochę wstyd, że graliśmy sto dwadzieścia minut, nie oddaliśmy żadnego celnego strzału, że przepchnęliśmy to, że Mołdawia, że po prostu nie ma się z czego cieszyć. Eee...
No oczywiście każdy ma prawo do takiego podejścia. Ja nie będę tutaj nikomu teraz narzucał, co jest słuszne, a co nie. Ale chciałbym y, powiedzieć o pewnym takim moim doświadczeniu, o moich odczuciach, ponieważ moje odczucia są takie, że życie zaskoczyło mnie po raz kolejny. To dobrze, bo jak życie nas przestaje zaskakiwać, to jest znak, że prawdopodobnie y, nie żyjemy, bo ciężko przechodzić przez życie, nie będąc zaskoczonym w ogóle przez nic. Znaczy nie, że ciężko, czasem byłoby miło, ale po prostu tak się nie da za bardzo. Nieważne, filozofia. Yy, Co chciałem... <laughs> Pięć minut już gadam i nie wszedłem do rzeczy. Na szczęście ty tu przeszedł do rzeczy, więc mniej więcej wiecie pewnie, do czego zmierzam. Zmierzam do tego, że jestem bardzo zaskoczony tym, jak życie się potoczyło i jak zmieniły się moje odczucia wobec Michała Probierza, selekcjonera pierwszej reprezentacji. Mm, znałem Michała Probierza wcześniej z pracy w Ekstraklasie. Wiadomo, miał świetny okres w Jagiellonii, kiedy pachniało to nawet Mistrzostwem Polski i na końcu jednak no, mu się ta sztuka nie udała. No ale później każda jego kolejna praca to było jednak no, raczej niepowodzenie, no. Nie można powiedzieć, że... Może, to znaczy może wynikowo nawet, nie wiem, chyba Puchar Polski zdobył z Krakowem, o ile się nie mylę, więc to jednak jest jakiś sukces, ale pamiętam, że drużyny Probierza to nie było coś, co człowiek miał ochotę jakoś bardzo oglądać i wydawało mi się, że y, naprawdę są lepsi kandydaci na to stanowisko i nie do końca potrafiłem pogodzić się z myślą, że prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza, którego, do którego ciężko mieć sympatię i mało kto obecnie ją posiada. No nie mogę pogodzić się z tym, że decyzja jest jednak podyktowana swego rodzaju kolesiostwem. Ale wiecie, jeśli jest jakaś twoja cecha, którą w miarę sobie lubię, chociaż nie każdy musi, nie każdy musi ją doceniać, to jest to to, że potrafię y, zmienić zdanie. Nie uważam, żeby y, bycie zacietrzewionym yy, i zamkniętym na zmianę zdania było zaletą. Niektórzy to tak przedstawiają. Nie chcę tutaj teraz wskazywać, o jakim polityku się tak mówi, że to jego wielką zaletą jest to, że od lat mówi to samo. Bo nie o to chodzi, żebyśmy tutaj schodzili na tematy polityczne, ale yy, no potrafię zmieniać zdanie i tutaj trochę mimowolnie zacząłem, naprawdę zacząłem lubić trenera, selekcjonera Michała Probierza. Możliwe, że się na tym jeszcze przejadę, możliwe, że i jego dopadnie selekcjoneroza i to za kilka miesięcy. Możliwe, że yy, Te moje wszystkie dobre wrażenia, które obecnie mam, nie będą miały przełożenia na przyszłość, ale skoro nagrałem filmy, w których krytykuję ten wybór, to uznałem, że równie zasadne byłoby nagrać film, w którym informuję was o tym, że po prostu moje zdanie się zmieniło, moja optyka się zmieniła. I uważam, że ta kadencja Michała Probierza póki co jest naprawdę bardzo udana. I nie chodzi o to, że Michał Probierz nagle nauczył nas nie wiadomo jak grać w piłkę, bo ci, którzy mówią o tym wczorajszym meczu w kontekście takim, że no faktycznie mało pograliśmy z przodu i jak to w ogóle z taką grą na Euro można jechać, to pewnie mają swoje racje, ale mi chodzi o kadencję samą w sobie, nie sprowadzając ją wyłącznie do postawy boiskowej. Od czego by tu zacząć? Wiecie, w którym momencie pomyślałem sobie, że muszę dzisiaj nagrać ten film, bo mieliśmy już... Yy, wiedziałem, że będziemy mieli yy, jakby studio pomeczowe dzisiaj na gol kropka p l i zakładałem, że możliwe, że tego filmu w ogóle nie nagram, bo muszę jeszcze inny film zmontować na pierwszy kanał, ale był taki moment e, dziś, kiedy oglądałem sobie studio pomeczowe na kanale Zero, żeby zobaczyć, jak wypadł mój kolega e, Paweł Paczul, który wypadł zresztą bardzo dobrze. E, e, zobaczyłem fragment konferencji prasowej. Po meczu e, Michał Probierz przyszedł na konferencję prasową. Było późno, wszyscy byli zmęczeni, to już było gdzieś w okolicach północy. I w kanale Zero trochę sprowadzono tę konferencję do tego, że no, puścili ją na chwilę, a potem powiedzieli, ja w sumie nudna, nic ciekawego się nie dzieje, jednak będziemy sobie tutaj gadać w własnym gronie. Okej, ich decyzja oczywiście, nie krytykuję tego. Każdy prowadzi programy tak, jak mu się podoba, ale ja w tym krótkim fragmencie usłyszałem coś, co naprawdę... Dwa zdania, po których Michał Probierz bardzo urósł w moich oczach. Już przed tą konferencją bardzo urósł w moich oczach, przez tą kadencję, którą miał, ale po tym, co powiedział, na pierwszy rzut oka, po bardzo błahej wypowiedzi, urósł u mnie jeszcze bardziej. Posłuchajcie.
Jeszcze mam takie drugie pytanie, bo nie wiem, czy to jest zmęczenie po panu widać, czy, czy pan się cieszy, bo też tak obserwowałem pana po meczu i no i tak sobie spacerował pan wzdłuż boiska i, i, i też się chciałem zapytać o to, do kogo dzwonił, tak? Czy to był telefon do bliskich, czy, czy chował chyba puszkę, tak?
Nie, to...
Ale jako butelkę już nie widziałem, ale...
Nie, nie, to telefon do bliskich, a czy ten to akurat, to są bardzo trudne mecze i to, to, to wiemy o tym, zdajemy sobie sprawę. I samo, samo najważniejsza jest drużyna i ważne, że oni się cieszyli, a trener jest tylko od tego, żeby im pomóc.
Ktoś powie, okej, kurtuazja, po prostu tak powiedział, bo chciał stworzyć tutaj obraz skromnego człowieka. Dobrze, można tak interpretować, ale nawet jeśli to jest kurtuazja, to moim zdaniem to jest strasznie potrzebna kurtuazja.
Widzę człowieka, który yy, jakby to powiedzieć? Widzę selekcjonera, który robi to, co powinien robić selekcjoner, który zna swoją funkcję w tym wszystkim, który nie próbuje tutaj wzbić się na bycie jakąś wielką gwiazdą, wielkim tutaj frontmanem tej całej kadry, który będzie po prostu chodził tutaj teraz odpowiada i robił show yy, i kumplował się z dziennikarzami i po prostu nie. Bardzo fajne zdanie, że on jest od tego, że drużyna ma teraz czas na to, żeby się radować, a on jest od tego, żeby tej drużynie pomóc. Powiecie, że przesadzam, ale jest to taki rodzaj skromności, której yy, brakowało moim zdaniem na tym stanowisku od lat. Adam Nawałka w dwa tysiące osiemnastym roku yy, można myślę, że spokojnie powiedzieć, że uderzyła mu yy, woda sodowa w pewnym momencie po tym sukcesie na Euro dwa tysiące szesnaście. Był podobno nieznośny we współpracy, wymyślał coraz większe jakieś dziwactwa, yy, które trzeba wprowadzać na zgrupowania, przesądy, no, no nieważne, ale zostawmy go, bo on miał akurat, yy, no on ma zasługi, yy, jeśli chodzi o nasze pokolenie i interesowanie się piłką nożną. Później był Jerzy Brzęczek, który był trenerem w mojej opinii zakompleksionym, który jakby miał cały czas, może to nie była do końca też jego wina, bo yy, też tak przyjęty został przez opinię publiczną. I ja na przykład mogę powiedzieć oficjalnie, że mam do siebie pretensje o to, jak yy, ostro się yy, wypowiadałem o, o, o trenerze Brzęczku oraz o stylu gry, który yy, proponowała jego drużyna, wygrywając bardzo przekonujące eliminacje, bo z perspektywy czasu uważam, że jak najbardziej on zasłużył na to, żeby pojechać na to Euro normalnie i tę drużynę poprowadzić, dostać szansę. To było straszne skurwysyństwo to, co e, środowisko kibicowsko-dziennikarskie do spóły ze Zbigniewem Bońkiem mu zrobiło, odbierając mu ten e, możliwość poprowadzenia tej drużyny. To była straszne, to było straszne. Zachowaliśmy, zachowaliśmy się wszyscy po prostu jak szkolne takie gnojki gnojące jednego takiego dobrego ucznia, któremu zależy, ale który po prostu no może wygląda trochę śmiesznie na pierwszy rzut oka i nie wiem. No dobra, nieważne, bo nie o Brzęczku jest tutaj. Ale Brzęczek był taki zakompleksiony i mam wrażenie, miałem wrażenie, że on próbował na każdym kroku udowodnić, że jednak jest wart więcej niż wszystkim się wydaje. Następnie yy, po trenerze Brzęczku był trener Sousa, który no... No wiem, no był bajerantem koniec końców. Nie jestem w ekipie Sousiarzy, oczywiście były fragmenty, yy, które mi się podobały, jeśli chodzi o grę naszej drużyny pod jego wodzą, ale ciężko mi mieć sympatię do kogoś, kto yy, no, miał w tę drużynę jakże ważną dla jednak z tych tysięcy, czy tam nawet milionów Polaków, no okazało się, że mają totalnie w dupie, nie? I okej, to jest jego sprawa, jego życie i ja nie mam zamiaru go oceniać, ale po prostu też mam prawo nie pałać do niego sympatią po tym wszystkim. Później był Czesław Michniewicz. Czesław Michniewicz, który na początku zgrywał strasznego luzaka, też jakby chciał bardzo udowodnić, jakim on to teraz nie będzie ziomem dla wszystkich, w ogóle tutaj otwarty selekcjoner, z wszystkimi porozmawia, z wszystkimi się poklepie po plecach, a przy jakimś jednym takim y, gorszym momencie na zgrupowaniu to po prostu się wziął, poobrażał na wszystkich, tam jeszcze jakieś afery były wewnątrz kadry, nie oceniam tego, y, bo nie wiem do końca, co tam się działo w, wewnątrz kadry, ale no selekcjoneroza, czyli ta taka popularna choroba dotykająca spoko trenerów, którzy po jakimś czasie pracy w reprezentacji po prostu stają się kurwa nieznośni, go dopadła. Potem był Fernando Santos, no to wiadomo, <clears throat> szkoda w ogóle jedno zdanie układać na temat pracy tego pana. Życzę mu wszystkiego dobrego, ale no to była porażka gigantyczna. No i jest Michał Probierz. I Michał Probierz, yy, to się podkreślam, może zmienić, bo to jest nadal wczesny etap tej pracy, ale póki co ma najzdrowsze podejście do swojej pracy z tych wszystkich selekcjonerów, których wymieniłem. Trzymam kciuki, żeby to się utrzymywało, bo taka prosta wypowiedź na konferencji to jest dla mnie coś świeżego i coś po prostu właściwego, że tak powinien selekcjoner postępować. Że powinien znać swoje miejsce, że on jest po to, żeby pomóc innym, a nie ta kadra jest po to, żeby pomóc jemu w budowaniu swojej kariery. Oczywiście przecież jak mu dobrze będzie szło nadal, no to to poprawi jego sytuację na rynku pracy w przyszłości, ale on wydaje mi się, że myśli o tym, co jest tu i teraz, nie myśli do końca o swojej karierze, tylko no, sprawy potoczyły się tak, że doszedł do momentu swojej kariery, o którym marzył i teraz na karierze się w ogóle nie skupia, tylko skupia się na tym, żeby zbudować drużynę. I właśnie, budowanie. Z wszystkich tych trenerów, których wymieniłem, styl budowania drużyny przez Michała Probierza podoba mi się najbardziej. Oczywiście tutaj nie uwzględniam Adama Nawałki wczesnego, wczesnego, który właśnie w podobny sposób na Euro dwa tysiące szesnaście, mam wrażenie, tę drużynę budował. To znaczy, wydaje mi się, że Michał Probierz ma mniej więcej w głowie jakąś tam swoją, mm, idealny swój model tej drużyny, pierwszej jedenastki i pod ten mniej więcej model szuka sobie piłkarzy, których mógłby do niej dopasować. I tak to powinno wyglądać chyba, tak powinien wyglądać styl jego pracy. Szybko się uczy w ogóle bycia selekcjonerem i faktycznie może ten krótki dość okres U dwadzieścia jeden, który deprecjonowałem wcześniej, może faktycznie mu w tym pomógł, w nauczeniu się tych podstaw, jak przestawić się z pracy w klubie do pracy w reprezentacji. Tu był mój błąd chyba, bo ja ten argument kompletnie deprecjonowałem w momencie, kiedy on był rozważany w ogóle jako selekcjoner. I co jest argumentem za tym, że moim zdaniem ta budowa przebiega w sposób prawidłowy? No chociażby to, że zarówno w meczu z Estonią, jak i w meczu z yy, Walią, wyszedł tym samym składem. Fajnego porównania użył właśnie na kanale Zero Przemysław Rudzki bodajże, mówiąc, że tak do gier to trochę porównał, że Michał Probierz dał, wybrał drużynę, żeby przeszła pierwszą rundę i tej samej drużynie dał do przejścia rundę drugą. Nie było tutaj kombinowania w stylu, no tutaj gramy ze Estonią, więc musimy zagrać bardziej ofensywnie, więc tutaj zagramy większą ilością ofensywnych zawodników i może bardziej ofensywnymi wahadłowymi, a tutaj na Walię to może sobie zagramy trochę bardziej defensywnymi wahadłowymi i może jednego napastnika odbierzemy, zagęścimy środek pola. Nie. Jego chyba interesuje zbudowanie przede wszystkim naszej drużyny, tak jak za Nawałki. Michał Pazdan mówił to bodajże w wywiadzie z Tomkiem Ćwiąkałą, że to, co się, tym, czym się różniła kadra Nawałki, było to, że zawodnicy jadąc na zgrupowanie już od pewnego momentu, kiedy Adam Nawałka już skończył tę selekcję, która też przecież trwała długo i obejmowała z stu zawodników, czy tam osiemdziesięciu, że oni jechali na tę kadrę i oni wiedzieli, czego oczekiwać mniej więcej. Kto gdzie będzie grał, kto ewentualnie jest czymś zmiennikiem, kto z kim ma współpracować, że to była drużyna. Tak więc mamy u Probierza całkiem możliwe, że wykrystalizował nam się środek obrony, który no jeśli nie zdarzy się nic złego, to pojedzie na, yy, to będzie pierwszym wyborem na Euro, czyli mamy Dawidowicza, mamy Kiwiora i tutaj mamy Bednarka bądź Salamona. No czyli mamy czterech takich środkowych obrońców, którzy pewnie będą walczyć o pierwszy skład. Super. Mamy dwóch podstawowych wahadłowych na ten moment, czyli Zalewskiego i Frankowskiego, którzy po prostu wydaje mi się, że mają miejsce w tej drużynie. Co by się nie działo. I jasne, nie wiem, jednemu może totalnie jakieś załamanie formy się wydarzyć, jakaś kontuzja czy coś. I będą y, nadal szukani zawodnicy, którzy mogą być ich zastępstwem, ale wydaje mi się, że na ten moment mamy nareszcie tych dwóch wahadłowych, którzy po prostu oni będą grali. To są nasi pierwsi wahadłowi i chuj z wszystkim innym. Mamy defensywnego pomocnika, tego Slisza, który naprawdę wyglądał z Walią bardzo dobrze yy, i też nie ma podstaw, żeby nie budować go wokół w tej kadrze coraz solidniej, bo to też jeszcze nie jest, to jest dość młody nadal zawodnik, który przez najbliższe lata może tą pozycję w tej kadrze sobie betonować, jeśli jego kariera będzie się dobrze rozwijać. Też nie ma powodu, żeby z niego rezygnować, żeby tutaj jakoś bardzo kombinować. Jasne, trzeba mu znaleźć następcę. Dobrze wyglądał Romańczuk po tej zmianie. Yy, no ale myślę, że ten Slisz będzie grał. Tak samo jeśli chodzi o pozycję numer osiem, no to tutaj mamy Piotrowskiego, którego sobie Probierz trochę wymyślił, bo musiał znaleźć yy, kogoś innego niż Moder, który był jeszcze kontuzjowany. Teraz Moder wraca, więc możliwe, że między tymi dwoma zawodnikami będzie rywalizacja, ale też nie widzę tutaj jakiejś wielkiej rewolucji, która miałaby się wydarzyć na tej pozycji. Tak więc mamy dwa nazwiska, które prawdopodobnie będą o to miejsce rywalizować. Jest Piotr Zieliński, z którego nie możemy rezygnować. Nawet jeśli siedzi w tym Napoli, to nie jesteśmy kadrą, którą stać na to, żeby rezygnować z Piotra Zielińskiego. Jasne, może go zmienić Szymański, tak jak się to wydarzyło yy, wczoraj, ale no jednak Piotr Zieliński to jest piłkarsko jakościowo najlepszy polski chyba piłkarz, technicznie i tak dalej, więc no musimy nim grać, póki on jeszcze może grać. A Szymański yy, prawdopodobnie jest szykowany na jego zastępstwo. No i mamy dwóch napastników, jest oczywiście Lewandowski i Świderski, który również zagrał w obu meczach od pierwszej minuty. Mimo że po Estonii mogło się wydawać, że może trzeba by było, sam tak mówiłem, że może trzeba było spróbować zagrać z kimś innym, bo ten Świderski średnio wyglądał, dostał szansę i w jednym, i w drugim meczu od początku. Oprócz niego jest jeszcze tam Krzysztof Piątek, Adam Buksa, którzy o to miejsce mogą powalczyć. I ja tu widzę, na, w dość krótkim czasie jest zbudowana drużyna, która y, jestem w miarę pewny tego, jak to będzie wyglądać, nawet w kontekście powołań na Euro. Wiadomo, coś tam może się pozmieniać, ale moim zdaniem nie będzie wielkich jakichś rewolucji, nie będzie wielkiego zastanawiania się, kto pojedzie, a kto nie. Jedynie tam w kontekście tych zmienników mamy zbudowaną drużynę. Ona jeszcze nie gra perfekcyjnie, jasne. Może mogliśmy być trochę skuteczniejsi w ofensywie z Walijczykami. Szczególnie im dłużej trwał mecz, tym bardziej miałem wrażenie, że oni są do ugryzienia. Tym więcej było przestrzeni jakiejś wolnej tam do zdobycia. Jeszcze tej jakiejś wielkiej chemii tam z przodu nie ma, ale no powoli, tak? Probierz pracuje naprawdę niezbyt długo. Miał ile tych zgrupowań? Trzy? Dlatego podoba, podoba mi się to, co widzę. Podoba mi się styl budowania tej drużyny. Podoba mi się podejście do pracy Michała Probierza. Poza jakimś takim jedną dziwną sytuacją, w której się upierał, że Drągowski będzie trzecim bramkarzem, koniec, kropka, to, yy, to nie było żadnej jakiejś kontrowersji chyba z nim związanej. Co, powołał sobie gościa z Serie C? No dobra, miał prawo. Chciał go sprawdzić, wysoki środkowy obrońca takiego potrzebował. Wrócił Salamon do gry, więc prawdopodobnie teraz ten pedał jeszcze będzie czekał na rozwój swojej kariery, ale no, no sprawdził, tak? Chciał sobie sprawdzić i sobie sprawdził. Nie było też jakiejś sytuacji na tym zgrupowaniu, żeby na siłę Michał Probierz miał dać szansę, powiedzmy, Grosickiego, którego chyba lubi, tak mi się wydaje, że panowie się lubią. Ale może zobaczył na zgrupowaniu, że w sumie ten Grosicki no może nie jest w aż takiej wysokiej formie, jak był jeszcze miesiąc temu. Nie ma co na siłę go wciskać, gramy tym, co sobie wymyśliłem. Podoba mi się styl pracy Michała Probierza, gratuluję mu tego awansu, uważam, że objął drużynę w naprawdę w takim stanie, w jakim on obejmował reprezentację, to nie obejmował jej nikt od naprawdę bardzo dawna. Więc gratuluję, panie selekcjonerze.
Yy, myliłem się i życzę wszystkiego dobrego na Mistrzostwach Świata. Jezu, na Mistrzostwach Europy. I chciałem dać taki mały statement z mojej strony, yy, że o ile te mistrzostwa nie skończą się jakąś totalną kompromitacją, że tam w każdym meczu przegramy po pięć do sześć zera, to uważam, że po nich, nawet gdybyśmy zajęli ostatnie miejsce w grupie, nawet gdybyśmy nie zdobyli punktu na tych mistrzostwach, ja będę za tym, na ten moment, tak mówię. Oczywiście to mogą wyjść jeszcze jakieś dziwne rzeczy, ale na ten, jeśli tak ma wyglądać ta praca, jak wygląda teraz, jestem za tym, żeby Michał Probierz po mistrzostwach nadal prowadził tę kadrę w Lidze Narodów, w eliminacjach do Mistrzostw Świata, bo to ciągłe zmienianie selekcjonerów to jest coś, czym sobie sami robimy, kurwa, krzywdę. I ja w panu Michale widzę potencjał na jakąś taką stabilizację. Może nie zrobi z nas mistrzów świata, może nie zrobi z nas nawet półfinalistów czy ćwierćfinalistów Mistrzostw Świata, ale zrobi drużynę, w której będę wiedział, po której będę wiedział, czego się spodziewać i której będzie mi się chciało kibicować. Wczoraj chciało mi się tej drużynie kibicować. Bardzo się cieszę z tego awansu i życzę powodzenia. Nie mogę się doczekać czerwca. Jestem w miarę optymistą. A co też jest fajne na tych mistrzostwach, to to, mówiłem to dzisiaj w poranku na gol, że dawno nie byliśmy w sytuacji, jako kibice, yy, że jedziemy na jakąś imprezę dużą i nie ma jakiegoś wielkich oczekiwań co do nas. Jesteśmy faworytem do czwartego miejsca w tej grupie, bez dwóch zdań. I dla mnie to jest miłe, miła odmiana, bo te eliminacje nam nie poszły zbyt dobrze, nie będzie jakiejś ogromnej pompki. Raczej będzie takie, no jedziemy, fajnie, że się dostaliśmy, jedziemy się pokazać. Moje, może to jest to, czego brakowało naszej kadrze na tych ostatnich dużych imprezach. Takiego braku jakiegoś takiego ciśnienia, jakichś wielkich oczekiwań, wyliczeń, który rywal w grupie tutaj jest od nas słabszy, którego można, gdzie mamy pewne zwycięstwo. Cieszą mnie te mistrzostwa, bardzo cieszy mnie perspektywa tych mistrzostw, bardzo się cieszę, że na nie pojedziemy. I jasne, ktoś może powiedzieć, o, wystarczyło, że w ostatnim meczu by tam mur strzelił gola, nie było i byście wszyscy mówili inaczej. Dobra, wystarczyło, żebyś nie wygrał wyścigu plemników, tylko zajął drugie miejsce i byś w ogóle nie mógł tego powiedzieć. Więc co ty na to, żebyśmy podważyli cały twój, cały twój dorobek życiowy, bo przecież równie dobrze mogło nie być twojego życia. Takie to jest gadanie. I z takim gadaniem nie mam zamiaru dyskutować, bo cały sport się opiera na tym, że jakby to, jakby nie, nie ma jakby, kurwa, jest wynik końcowy i ten wynik końcowy jest dla nas korzystny i jazda.